Jestem w ogóle nieprzygotowana na ten sprawdzian. Ja się uczyłam, pomogę ci. O serio? Dzięki. Co masz w pierwszym? Mm, nic. No okej. A w trzecim co masz? No właśnie też nic. Ej, no miałaś mi pomagać. Wiesz co? Ja się z następnego rozdziału chyba uczyłam. Chodź przed szkołą, wejdziemy do piekarni, bo nie mam śniadania. Ja mam chyba dużo, dam ci w szkole. Super. Ej, Laura, mogę coś do jedzenia? O nie, kanapki zjadłam, ale mam jeszcze gotowane jajka od babci. Chcesz? Nie, to w takim razie dzięki. Przegłodzę się do piętnastej. To ty się tak cały dzień uśmiechasz, co? Pisałam wczoraj z kimś. <gasps> Mów, kto to. Nie chcę na razie rozpowiadać. No przecież ja nikomu nie powiem. No dobra, to Mikołaj. <gasps> Ale cute. Tosia, skąd cała szkoła wie, że się całowaliśmy? Laura, mówiłaś o nas komuś? Sorki, tak się podjarałam i niechcący dodałam na relację. Jak można coś niechcący wrzucić na relację? A pamiętasz, jak raz przeglądałaś Insta na kibelku? Tobie to naprawdę nic nie można powiedzieć.